Jacuś! Łagodne słowa, spokojne gesty.
Dziesiona to w gwarze więziennej rozbój, czyli kradzież z użyciem przemocy. Nazwa pochodzi od artykułu dwieście dziesięć Starego Kodeksu Karnego z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Konrad Dulkowski w swojej sztuce bada i opisuje motywy, które mogą prowadzić do przestępstwa.
Dramat opowiada właśnie o, właśnie o tej sile, która nas determinuje, która pozwala nam coś zrobić albo nas hamuje, częściej hamuje, czyli lęk przed ośmieszeniem, lęk przed oceną.
Muszę się przejść. Do Janka.
Na scenie Krzysztof Ławniczak z Teatru Dramatycznego w Białymstoku, Karol Smaczny, do niedawna związany z Teatrem Wierszalin, i Michał Kitliński z krakowskiego Teatru Bagatela. Grał już w Teatrze TrzyRzecze w spektaklu Piaskownica. Każdy z aktorów własną wrażliwością pomaga w budowaniu postaci bohatera, jednego bohatera.
To są takie, takie, takie rzuty, takie plamy co jakiś czas pokazywane, że tak się można zachować, tak się można zachować, tak się można zachować.
Mam tutaj grać emocje, świadomość bohatera. Jest tak, że osoby na scenie są trzy, ale grają de facto jedną postać, jej części składowe.
Mi przypadła rzeczywistość tego bohatera. To znaczy te wszystkie <clears throat> prawa, którymi był karmiony przez ojca, ale też przez ulicę pewnie. I, i ta jego fizyczność i to, jak musi się poruszać w tym świecie.
Pamiętasz, jak poszliśmy razem do miasta?
Konrad Dulkowski napisał Dziesionę kilka lat temu jako słuchacz Szkoły Dramatu Tadeusza Słobodzianka. To pierwsze wystawienie.
Jak żeśmy poszli razem do miasta?
Aktorom na scenie przez cały spektakl towarzyszy muzyka na żywo. Stworzył ją i wykonuje Jan Wyszkowski.
Ale roztapiały się ciekły po ręce.
Scenografię zaprojektowała Anna Siwik. Prapremiera w sobotę o dziewiętnastej w teatrze przy ulicy Młynowej.
Normalnie to mnie wkurzył, bo ja nie lubię marnotrawstwa.
Iwona Zawadecka, Obiektyw.
Wtedy